Siemaneczko, witam Was w kolejnym tygodniu na mojej budowie. Zaczynamy. Mam już obsuwę, powiem Wam, że zawsze mam niby wszystko gotowe, niby umieszam ciach, zaraz będę zaczynał jechać, a tu jak zawsze wychodzi tak, że w 8:30 już prawie się zrobiło. Ale mam wszystko gotowe, wczoraj wpadłem listwy poosadzać trochę te deski tu osadziłem, gdzie jeszcze listwy? Tutaj też sobie dokleiłem, tu na korytarzu, tam, tu w kibelku też trochę, także mamy front robót jakiś tam zrobiony. No i można zaczynać. Plan na dzisiaj jest taki, żeby wjechać na tą ścianę i na tą. Tu będzie koło niby 7,5 metra na tej, 7,5 na tej, ale trzeba odliczyć okno, odliczyć drzwi, więc taka dyszka tu powinna być, około plus minus, nawet nie wiem czy tyle, ale tak czy tak będę chciał właśnie skupić się tu na tym pomieszczeniu, zamkniemy sobie je dzisiaj i to będzie taki temat na dzień dzisiejszy, więc zabieramy się, nie ma co czekać. Powiem wam tak, piękna pogoda dzisiaj jest, kolejny dzień u nas, ma lać znowu, także od kilku dobrych dni cały, cały czas, a tu mam kawałek nieoszprycowany, bo folia była, ale to myślę, że nic się temu nie powinno stać. No ciągle leje i ma lać cały czas, także na zewnątrz pochmurno, na szczęście w środku świeci u nas słońce, więc jest git. Zaczynam, zabieram się, tylko jakoś trzeba było tu się ustawić w miarę mądrze. No i lecimy z tym po kolei. Kolejne metry na rozgrzeweczkę dzisiaj mówię, ten pokoik to będzie pierwsze pomieszczenie skończone, można powiedzieć, w pełni. No i później w ciągu tygodnia będziemy jechać dalej z tym. Po kolei, po kolei. Także na pewno ten tydzień pod znakiem tynków i następny również. Choć nie wiem czy cały, no ale zobaczymy jak to będzie szło, jak to będzie wyglądało. Także jedziemy z tym. Ale spada, zobaczcie, kurde. A to już się przyzwyczaiłem do tego. Leci nam ktoś pisał, żeby na dwa razy rzucać. Nie da rady na dwa razy, słuchajcie, rzucić tego. Bo ci, co oglądają, co widzą, to wiedzą, że to podciąga po prostu tak dziwnie szybko i efekt tego byłby mizerny, wydaje mi się. Kurde, ten gumoli trochę mi przeszkadza, ale jakoś damy radę. Dobra, dojechałem do tego punktu i teraz Teraz będę musiał tak to polecieć. Tu do tej strony, a później będę ciągnął po tym, kurde. Czyli co lepiej pierw zrzucić? To chyba będzie lepiej. Ten rzucę do góry cały. A nie, razem będę leciał, żeby tego nie trzeć. Ta, trochę tu, trochę tu i będziemy ściągać tak i tak i po kolei, po kolei dojdziemy do góry. Ale chyba pójdę i rzucę, niech się bełta następny miks, wydaje mi się, bo tutaj to teraz to zleci, poleci i nie będzie. Więc idę, wrzucę worek kolejny, coś się kurde dzieje. I ten, no i jedziemy dalej z tematem. Dobra, i zacząłem już tą stronę. Już, albo dopiero. Chciałbym do 12:30 się obrobić, bo dzisiaj tych metrów dużo nie ma. I w tym samym pomieszczeniu jestem, też nie muszę się nigdzie przenosić całym Majdanem, więc to też jest duży plus. I zobaczymy, jak to pójdzie, ale chyba jeszcze domieszać trzeba będzie, bo tu tak patrzę, to trochę grubawo tego idzie, więc myślę, że bez domieszki nie da rady. Zobaczymy, co to będzie. No i lecę już to końcóweczka, naprawdę mógłbym sobie nałożyć tam, bo tak to wszystko będzie lecieć za winkiel. Gdzie spadasz, kurde? Tak sobie pozakładam. Wtedy łatwiej wykończyć tą górę. Bo tak to większość później leci za ścianę i jest kiszka. No i starczy mi. Zaprawę elegancko, jeszcze na rzadkie chyba też styknie. Więc nakładam to do końca już i biorę się za sprzątanie. I tak koło 12 zacznę rzadkie nakładać i powinno być spoko. Tak mi się wydaje przynajmniej. Posprzątanie, poogarnianie, przygotowanie na jutro. I będę chyba dzisiaj taki krótszy dzień będzie. W sensie po południu, córka ma urodziny dzisiaj. Więc jak tylko się ogarnę z tym wszystkim, to będę uciekał po prostu, aby przygotować na jutro. Nie wiem jeszcze co na jutro, jakie ściany wybrać, ale to jak zawsze wszystko rano wybierzemy. Coś się wymyśli z rana, co tu robić. Myślę, że ten korytarz chyba trzeba by było dziabnąć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Korytarz i może w środku tam w kibelku ściana. I też na pewno się dycha uzbiera, jak nie więcej nawet. Więc taki chyba będzie plan na jutro. Tym bardziej, że jutro później po córkę jadę, więc też będę miał tą chwilę dłużej, żeby poogarniać. Kurde, tak myślę, czy nie spróbować zacząć mieszać po 3,5 worka zamiast po 3. I wtedy nie musiałbym tej domieszki robić, a to też zaoszczędza mi czasu później zawsze.
Tak mi się wydaje, kurde, nie wiem czy nie. Nie spróbuję. No na styk chyba jeszcze do rzadkiego będę musiał to mieszać, powiem wam. Chociaż tutaj trochę zaraz zdejmiemy przy tym. Jeszcze z łaty zejdzie. Tu chlapłem wodą, bo mi się zaczęło już zaciągać dziadostwo. Dobra, spróbujemy ściągnąć i... Tam dziura jeszcze się zrobiła, kurde. Nie dziura, tylko coś... Jakiś papron tu wlazł. Mam nadzieję, że teraz będzie ok. Dobra, ściągamy. Jeszcze parę dziurek zostanie. Niestety, trzeba dorzucić jeszcze. Za łatwo by było. Dobra. Dorzucam to i biorę się za sprzątanie. Dobra, zaczynam, bo po 12 mi się zrobiło, kurde. Trochę sprzątałem, sprzątałem. Sprzęty mam już pomyte, tylko podłogi zostały do zrobienia, ale to podłogi jak wrócę, ogarnę. I będzie spoko. Oby tylko tego rzadkiego mi starczyło. Jeszcze końcówkę worka domieszałem. Nie wiem, czy tu od razu jechać na całości? Chyba tak, nie ma co się pierdzielić za bardzo z tym. Tylko nie wiem, czy od dobrej strony zacząłem, chyba nie. Ale dobra, jakoś dam radę. To lecę z tym rzadkim, standardowo. Tam ostatnio ktoś pisał, że te rzadkie to może mi odpaść, że się odparzyć, ale to jest, słuchajcie, mokro na mokro kładzione, więc to dosycha później wszystko razem. To nie jest tak, że ja sobie rzadkie kładę na suche, to wtedy mogłoby się to odparzyć, ale w takim przypadku, jak jeszcze ściągamy to łatą, moim zdaniem, z moim niewielkim doświadczeniem, nie ma prawa to się odparzyć po prostu i tyle. Jakbyśmy to na suchy tynk kładli i później ściągali, to oczywiście wtedy tak, to się mogę z tym zgodzić, ale tak to się nie zgodzę, bo nie ma takiej opcji po prostu i tyle. Dobra, lecę z tym. No zaraz ściągam i będzie po temacie. Jestem już tu na drugiej stronie i muszę sprężać ruchy, bo kurde, czasu mało. Mało czasu. O, ale mi się ciągnie jeszcze. Ja pierdzielę, zobacz. Zostawiam to, nie ruszam. Jak wrócę, to to wezmę. Poprawię, coś mi poleciało. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy.
Czasowo jakoś tak słabo stoję właśnie. Zostawiam to, nie ruszam, bo kurde, zrobię bałagan. Przychodzę tylko tutaj, tą ciągnę i spadam. Bo nie wiem, czy się wyrobię, kurde. Muszę się wyrobić, co nie wiem co. Myślę, że powinno mi tego starczyć na końcóweczkę i tyle. I uciekam. Ale się zaciągnęło, ja pierdzielę. Dobra, ostatnie ściągnięcie i uciekam. Mam nadzieję, że ostatnie, że tu już nic się nie popieprzy. Na same resztę, na rezerwie jechałem. Jeśli chodzi o te rzadkie. Dobra, starczyło. Spadam, kurde, nawet nie myję, bo nie mam czasu chyba. Tak se na luziku sprzątałem, zamiast pierw to zrobić, to nie, mam czas. Jak zawsze, kurde. Idę szybko zobaczyć, ale jest okej. Pojedzie pan zadowolony, jak to mówią. Dobra, z ładowary zdejmuję. 32, o ja pierdzielę, dobra. To nie mam je. Wracam niebawem. Jestem z powrotem. No i zabieram się za mycie sprzętu. Czyli łaty jeszcze. Tylko to mi zostało do umycia naprawdę. Poskrobię podłogi, posprzątam, pozamiatam. I jeszcze zanim pójdę do domu, zanim zakończę dzisiejszy dzień, to jeszcze wodę sobie przygotuję. Ale też jeden z widzów pisał, czy mógłbym sprawdzić dla niego na górze, czy podczas grzania tej kozy, czy na górze w ogóle, czy jakaś temperatura na kominie jest tam w pobliżu płatwi. Wydaje mi się, że raczej wątpię, żeby tam on się ciepły choćby zrobił, ale sprawdzimy to. Teraz jeszcze otworzyłem cuk, tak że tam się grzeje zdrowo, żeby to jakoś miarodajne było. Także tam temperatura powinna się, od rana zresztą się hajcuje, więc powinno to coś nam pokazać tak naprawdę, ale wydaje mi się, że tam chyba słabo będzie, jeśli chodzi o te grzanie, nie ma czym się chyba za bardzo przejmować. No zobaczymy, sam z ciekawości też jestem ciekaw, bo nie sprawdzałem tego. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, ostatnio namierzyłem po tych deszczach, że tutaj mi się zrobiło wilgotno. Słuchajcie, coś wypływa. O kurde, kolanko nawet widać. Tutaj syf jakiś zlatuje. To też jest sadzy, co prawda, o, w tej wyczystce, ale ogólnie jest też wilgotno, czyli świadczyłoby o tym, że jednak jak ten deszcz pada, a strażaka nie ma, no to coś tam tej wody zlatuje, więc w związku z tym no jest to równoznaczne z tym, że trzeba strażak będzie zamontować, żeby tam nie było w przyszłości po zabudowie tej całej tutaj jakichś problemów z ewentualną jakąkolwiek wilgocią.
Wiadomo, no, odpływu tam żadnego nie dorobił, bo nie ma sensu. Zresztą tu pokazuje to, że to nie jest jakoś dużo, ale lepiej chociaż zrobić tego strażaka, żeby tam nie wpadała ta woda nam do środka, do tego, no, do komina. Po prostu przy dużych deszczach, opadach jednak tam sobie to wlatuje coś. Ale to na wiosnę zrobimy, jak się ciepło zrobi, wskoczę tam na dach, zamontuję to i będzie z głowy. Dobra, to co, sprzątam jeszcze. Zniosę wodę i wskoczymy tam na strych, zobaczymy, czy się grzeje tam, czy się nie grzeje ten komin. Zacząłem sobie skrobać powoli i tak mówię, tą podłogę, mówię, kurde, coś mi nie pasuje. Patrzę, listwę przecież jeszcze. Ja już tutaj mówię, zaraz zrobię i lecę. No przecież trzeba listwę uzupełnić jeszcze. Także biorę, wycinam, tu dużo ich nie ma, co tu tylko dwa kawałeczki na górze jeszcze i ten. I zaraz będę mógł kontynuować sprzątanie. No dajesz, kurde, dajesz. Okej, wbiłem się tu na górę, żeby sprawdzić temperaturę, słuchajcie, tego komina. No i co, grzeje się tam, hajcuje na zdrowo. W ogóle nie czuć, żeby był chociaż ciepły, nie wiem, może tu niżej? Tak, tutaj niżej czuję troszkę, nie? Ale to dosłownie, nie wiem, temperatura ciała może około 30, nie wiem, 35 stopni, ale na pewno nie więcej. Ale tu to się nie ma dziwić, bo tu rura jest nad samym tym. Ile tutaj do tej rury mamy, kurde? No z metr? Także tu może się nagrzewa trochę, ale jeśli chodzi tu wyżej, to nie, no jest chłodny, po prostu chłodny, a grzeje się od samego rana, więc taka, kolego, odpowiedź na twoje zapytanie. No co tu więcej mówić? No nic się po prostu nie dzieje i nie jest tam nawet gorąco. Nie wiem, czym trzeba by było tam smażyć, żeby było gorąco. Może jakby... Nie, to jest chyba raczej graniczy z niemożliwym, żeby tak to nagrzać. Także tak wygląda odpowiedź na moje pytanie. Ja będę uciekał, znaczy na twoje, kolego, pytanie. Ja uciekam, spadam, później wracam zacierać, także widzimy się jutro. I jutro myślę, że chyba zaczniemy zrobić tą ścianę i tutaj w łazience tą ścianę. I też powinno się tu uzbierać tych metrów, wydaje mi się. Bo tu byśmy mieli z 2 na 3, to mamy 6. No, myślę, że spoko, tak zrobimy. Także uciekam, trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia. Na razie, cześć.